Miał miejsce na tej debacie taki fantastyczny moment, kiedy pan Zdzisław Pupa przekazał nam program swojej partii. Przekazał go panu Kawie, natomiast ja poprosiłem pana Mariusza, żeby przekazał jednak mi, bo ja powiedziałem, że przeczytam. Jestem trochę niewyspany, bo przeczytałem, ale powiem Państwu, no właśnie to przeczytanie tego programu spowodowało dzisiejsze nasze spotkanie, dlatego że program okazał się troszkę nieświeży. Jest wydany w roku 2009, napisany w 2008 z tego wynika, dlatego że wszelkie odwołania do różnych danych statystycznych, danych dotyczących budżetu, planów budżetowych to 2008. Jest to epoka przedsmoleńska tak naprawdę. Jest to zabytek chyba według mnie, dlatego że w sieci można znaleźć już nowsze programy, ale rozumiem, że pan Zdzisław Pupa posługuje się tym programem, bo akurat taki miał pod ręką. Być może wtedy był jeszcze w PiSie. Pierwszy raz. To, co mnie najbardziej uderzyło, poza takimi śmiesznymi sytuacjami typu zbudujemy stadiony na Euro 2012, wybudujemy w każdej gminie basen, wybudujemy w każdej gminie boisko z sztuczną nawierzchnią, chyba to już nawet właściwie mamy te niektóre elementy, to to, co mnie najbardziej uderzyło, to w dziale gospodarczym dotyczącym gospodarki i finansów rzecz mianowicie taka, że powołują się tam panowie w tym programie na to, że będą po dojściu do władzy, bo jest to ulubiony zwrot w tej książce, w tym materiale, czyli jak dojdziemy do władzy, zrobimy coś i coś, no nie? I w dowolnym właściwie momencie, kiedy się otwiera tą książkę, na stronie zawsze występuje takie sformułowanie. Jak dojdziemy do władzy, zrobimy coś tam, zrobimy wam coś tam. Więc proszę Państwa, najbardziej uderzyło mnie to, że w pewnym miejscu, gdzie jest mowa o gospodarce, pojawia się zapis o tym, że PiS, gdy dojdzie do władzy, wprowadzi w życie duże reformy gospodarcze nazywane pakietem Kluski. I występuje tam właśnie nazwisko pana Romana Kluski, znanego biznesmena, założyciela Onetu, Optimusa. Problem w tym, że pan Roman Kluska od co najmniej 3 lat nie ma nic wspólnego z PiS-em. Jego pakiet, który był właśnie firmowany jego nazwiskiem, okazał się po przeróbkach partyjnych kompletnie nieużytecznym zbiorem pobożnych życzeń lub przerobionych zapisów, które się do niczego nie nadawały. I w związku z tym pakiet Kluski tak naprawdę nie istnieje.